Witam wszystkich. Temat dzisiejszy, tematem dzisiejszej lekcji są fale stojące. Tu może ten długopis użyłem zbyt jasny, ale pewnie mam nadzieję, że będzie widoczne. Fale stojące. No, ta lekcja będzie składała się z dwóch części. Najpierw spojrzymy na to zjawisko język, znaczy oczami matematyki, a potem spróbujemy zobaczyć to samo też w sumie to jest oczami matematyki, ale poprzez symulacje komputerowe, czyli tak jakbyśmy obserwowali praktycznie rzeczy, rzeczywiste zjawisko. No ale najpierw ta część matematyczna, więc co to są te fale stojące? No bardzo ważne, bardzo ważne zjawisko, ale to później nam się ujawni jego waga. Na razie zajmiemy się jego opisem. Kiedy w ogóle powstają fale stojące? A to wtedy, gdy spotykają się dwie fale o identycznych długościach, identycznych amplitudach, poruszające się w przeciwnych kierunkach i jeszcze o identycznym okresie drgań. Dodatkowo jeszcze te wychylenia pochodzące od obu tych fal mają taki sam kierunek. Znaczy to jest istotne, bo wtedy łatwiej się wykorzystuje zjawisko superpozycji fal, które omawialiśmy przy okazji interferencji, chyba w ostatnim temacie, bo wtedy nie trzeba te wychylenia sumować wektorowo, żeby zobaczyć, jak będzie dany punkt się zachowywał, gdy obie fale jednocześnie docierają do niego, ale wystarczy dodawać wartości algebraiczne tych wychyleń. Więc tu, żebyście mogli jeszcze tą notatkę, notatkę zrobić, to, to przeczytam, co tu napisałem, bo trochę niewyraźnie piszę. Fale, temat fal, fala, fale stojące i teraz rozważmy interferencję dwóch fal sinusoidalnych o takiej samej długości, takim samym okresie drgań i takiej samej amplitudzie, poruszających się w przeciwnych kierunkach. Załóżmy również, że wychylenia obu fal mają taki sam kierunek. No właśnie, ten, ten ostatni warunek to jest potrzebny po to, żeby można było sumować wychylenia algebraicznie, a nie wektorowo, bo gdyby kierunek wychyleń był inny, no to niestety trzeba wysumować wektorowo, to byłoby bardzo skomplikowane i wtedy nam ta fala stojąca wcale by nie powstała. No w takim razie właśnie z, dzięki temu ostatniemu warunkowi wychylenie w danym punkcie w, w dowolnej chwili czasu, jeżeli obie fale jednocześnie do tego punktu docierają, będzie sumą wychyleń pochodzących od, od tych obu fal. No i tu już zaznaczyłem symbolicznie symbolem psi ze strzałką w lewo falą, falę poruszającą się przeciwnie do osi x i tym symbolem psi ze strzałką w prawo falę poruszającą się zgodnie z osią x. Nieprzypadkowo akurat wybrałem taką kolejność, bo y, teraz muszę przypomnieć właśnie wzory opisujące obie te fale. To jest dwie lekcje wstecz, trzeba się cofnąć. A więc cofamy się i y, o, tu wyprowadziliśmy y, równanie fali sinusoidalnej poruszającej się przeciwnie do osi x. Znaczy najpierw założyliśmy tu znak plus i potem okazało się z naszej dalszej analizy, że, że ten znak plus tu sprawia, że ta fala, że ten wzór opisuje falę poruszającą się w kierunku przeciwnym, przeciwnym do osi x, tak? I tuż po tym znaleźliśmy równanie fali biegnącej zgodnie z osią x, fali sinusoidalnej, i to jest różni, różni się ten wzór tylko tym minusem. Znaczy, jakbyście poszukali podręcznik, to bardzo często w tym drugim wzorze na równanie fali sinusoidalnej poruszającej się zgodnie z osią x, najpierw jest, jest tak minus między tymi wyrażeniami, ale najpierw jest to pierwsze, to drugie wyrażenie, a potem to pierwsze. To nie ma tu żadnego znaczenia. To jest jak gdyby ta sama funkcja, tak byśmy zaczęli obserwować tą falę w innym momencie. To jest też funkcja sinusu te takiej samej długości, te, zmieniającej się z, z tą samą częstotliwością, ale przesunięta, tak jakbyśmy wybrali inny moment rozpoczęcia obserwacji. Także nie ma to żadnego znaczenia, ale trzeba pamiętać, że, że tu może być odwrotna kolejność odejmowania. No w przypadku tej, tego pierwszego wzoru, pierwszego wzoru dla fali biegnącej przeciwnie do osi x, więc nie ma znaczenia, czy, czy napiszemy najpierw ten wyraz lub ten, bo to jest znak plus, tak? Więc tylko tam jest, ma jakieś znaczenie. Więc przypomnieliśmy sobie te wzory. No i w takim razie, no co, czysta matematyka na razie. Musimy dodać do siebie te wychylenia, no a wzory na wychylenie, już tam wcześniej podałem, to jest wzór na wychylenie dla fali biegnącej przeciwnie do osi x. Właśnie wybrałem najpierw tą falę, żeby tu mieć właśnie plus między na początku. No, no będziemy tu ułatwiało troszkę życie. Czasami właśnie zmiana formy powoduje, że, że, że coś jest łatwiejsze a lub trudniejsze. Znaczy, więc zmieniliśmy tak, żeby było łatwiej. No i teraz równanie fali biegnącej zgodnie z osią x tym minusem między, między tymi dwoma wyrażeniami. Tak? No i teraz musimy, tu skorzystamy ze wzoru na sinus sumy kątów i sinus różnicy kątów, więc tu szybciutko przypomniałem te dwa wzory, pewnie pamiętacie, ale no lepiej zawsze mieć tu blisko, żeby nie, mieć pewność, tak, więc Więc oba wzory tu mamy. I u nas tym kątem alfa to jest to pierwsze wyrażenie, to dwa pi x przez dwa pi lambda razy x, to jest to, oznaczymy jako alfa, a to drugie wyrażenie, czy dwa pi przez t razy t jako, jako beta. I wtedy możemy, wykorzystując wzór tu na sinus sumy kątów, czyli ten wzór, zapisać w tej formie to pierwsze wyrażenie. A to drugie wyrażenie w tej drugiej formie. Tylko w miejsce alfa, beta wstawić te, te dwa kąty. Ponieważ tu to A zero, właśnie to zwykle to jest A, ale dlaczego ja to oznaczam symbolem A zero? Ponieważ będzie jeszcze inna amplituda później, amplituda fali stojącej i ją byśmy oznaczyli później symbolem A, więc musieliśmy odróżnić od amplitudy tej pojedynczej fali. Czyli A zero to jest amplituda takiej pojedynczej fali, biegnącej w, albo zgodnie z, oś, z osią x, albo przeciwnie do osi x. No i ponieważ to A zero jest i przy jednym wyrażeniu, i przy drugim, to to A zero może wyłączymy od razu przed nawias, więc A zero wyłączyliśmy. No i teraz sinus sumy kątów, więc to jest sinus razy sinus tego pierwszego kąta razy kosinus drugiego plus sinus drugiego razy kosinus drugiego. No i to, to zapisaliśmy oto te dwa pierwsze wyrażenia, to jest do, do tego wzoru wstawiliśmy to i to. Jak spojrzycie dokładnie, to tak będzie. No i teraz to drugie wyrażenie to jest to, jest to, tylko że w miejsce alfa, beta wstawiamy te dwa kąty. I te, te dwa kolejne, raz tu się nie zmieściłem, no już nie chciałem, nie miałem czasu tego wpisać jeszcze raz, bo musiał od, jeszcze raz to przepisywać, nie chciało mi się, więc ten minus, ten ostatnie wyrażenie tu zmieściłem. Tak, czyli to jest to pierwsze wyrażenie, czyli to wyrażenie to jest tu sinus i cosinus, tak, sinus, cosinus, minus, to jest ten minus, to drugie wyrażenie, czyli też sinus tego drugiego kąta i cosinus tego pierwszego kąta. I jak popatrz, i zamykamy tu nawias, to A zero jest już wyłączone. Jak popatrzymy, to to drugie wyrażenie i czwarte wyrażenie jest identyczne, ale jest tu minus przed, przed tym czwartym wyrażeniem, więc się redukują, a wyrażenie pierwsze i, i trzecie też jest identyczne i to jest plus, więc sumujemy, czyli będą dwa takie wyrażenia, bo pierwsze i drugie, i tą dwójkę napiszemy na początku, czyli dwa a zero i takie wyrażenie, czyli te dwa razy ono się powtórzyło, tak? No i już mamy równanie, znaczy wzór, dzięki, znaczy, który pozwoliłby nam w dowolnej chwili czasu w, obliczyć wychylenie dowolnego punktu na osi x. Czyli jak wstawimy współrzędne położenie tego punktu na osi x i wybierzemy dowolną chwilę czasu, to dowiemy się, jakie będzie wychylenie tego, tego punktu. To wychylenie może być dodatnie lub ujemne.
Dodatnie, no to, to, więc to jest akurat pojęcie względne, co jest dodatnie, co jest ujemne. Po prostu jak, jak narysujemy oś tego dla psi, czyli dla wychyleń w, w jedną stronę, no to właśnie w, zgodnie z powyżej osi, powyżej zera, zgodnie z, z kierunkiem wskazanym strzałką, czy grotem osi, będą dodatnie wartości, a poniżej będą ujemne. Ale gdybyśmy skierowali oś w drugą stronę, to było dokładnie odwrotnie. Także to się tym nie przejmujmy, czy coś jest, coś jest ujemne, czy dodatnie, tylko jest ujemne, że jest to wychylenie w przeciwnym kierunku niż, niż zgodnie z osią, tak? No i teraz najpierw językiem matematyki przyjrzymy się temu, temu wyrażeniu. No trochę skomplikowane, sinus jednego kąta, kosinus drugiego, tu zależy od x, tu zależy od t. No to trzeba jakoś sobie troszeczkę uprościć. No gdybyśmy wybrali jakiś dowolny punkt, punkt x, jego współrzędną, czyli wstawiamy tu x, otrzymujemy pewną wartość sinusa. I załóżmy, załóżmy, że ten sinus akurat ta, z tym x-em tak trafiliśmy, że ten sinus nie jest równy zero. Ale może być równy zero, ale załóżmy chwilowo, że nie jest równy zero. No to to wyjdzie jakaś tam liczba. dwa a zero to też jest liczba. No sinus nie ma jednostek, a a zero to jest w metrach, jednostka długości, więc wyjdzie nam jakiś, jakaś liczba wyrażona w metrach, tak? I teraz, y, y, czyli dla danego x to jest stałe, to jest stałe. I teraz to, ta, to wychylenie całkowite w tym punkcie będzie się zmieniało jak funkcja cosinus. Funkcja cosinus to jest tak jak funkcja sinus, tylko rozpoczynamy w innym momencie obserwacji, czyli zmienia się ten wychylenie tego punktu x zmienia się harmonicznie, czyli jak sinusoidalnie. Bo funkcja cosinus i funkcja sinus to jest też funkcja sinusoidalne. Czyli, czyli każdy punkt x, znaczy każdy punkt o współrzędnej x, oprócz tych, dla których ten sinus jest równy zero, wykonuje drgania harmoniczne o okresie t. O okresie t. Ale z, z różną amplitudą, bo ta amplituda to jest to, co stoi przed, przed tym kosinusem i widzimy, że te, ta amplituda tego punktu, danego punktu zależy od tego, jaka jest, jakie jest położenie tego punktu na osi x. Dla różnych punktów x to, co stoi przed kosinusem, ta, to wyrażenie będzie miało różną wartość. Co więcej, może być dodatnie lub ujemne, bo sinus może być ujemny lub dodatni. Yy, więc no, ponieważ widzimy, że to pewne problemy z analizą, to co my zrobimy? Najpierw założymy, yy, dowiemy się, jakie wychylenia mogą przyjmować punkty o dowolnym O dowolnej wartości x, czy dowolne punkty na osi, ale w tej chwili, w czasu t, w której ten kosinus przyjmuje największą swoją wartość bezwzględną, czyli y, największa wartość to jest y, bezwzględna, to jest jeden lub minus jeden, czyli, czyli jak czy największe wartości, czyli bezwzględne kosinus może przyjąć to jeden i minus jeden, czyli znaczy jak, jak wartość bezwzględna minus jeden jest też jeden, tak? Więc, więc na, najdalej się od, ten punkt wychyli od y, położenia równowagi dla kosinusa równego albo plus jeden, albo minus jeden. No w tym sensie może tak, żeby to było dobrze sformułowane. Więc, y, w, czyli w, w, wybierając tą największą wartość kosinusa, już wartość bezwzględną, czyli plus jeden lub minus jeden, dowiemy się, jakie są maksymalne wychylenia punktów o danej współrzędnej x. Więc załóżmy najpierw, że ten kosinus tego dwa pi t przez t, te dwa pi przez t razy t jest równy jeden, czy przyjmie swoją maksymalną wartość. No to to wyrażenie jest równe jeden, to wychodzi nam tylko to, co jest na początku. Czyli wtedy wychylenie danego punktu o współrzędnej x byłoby równe tyle. A gdyby ten kosinus przyjął swoją też y, największą wartość bezwzględną, ale jest, byłby on równy minus jeden, no to wtedy to jest równe minus jeden, czy minus wychodzi na początek, tak? I dany, dany punkt, punkt o współrzędnej x porusza się między tymi wartościami. Znaczy już większych wartości bezwzględnych nie może, nie może przyjąć. Czyli może największą wartość przyjąć w czasie swoich drgań, bo ten punkt wykonuje drgania harmoniczne o okresie t i największą wartość może przyjąć wychylenie w jedną stronę taką, a w drugą stronę taką. Między takimi wychyleniami może się, się ten punkt poruszać. No to narysujmy w takim razie tą funkcję na jednym wykresie i potem tą funkcję. No ta funkcja to będzie ta sama funkcja, co ta wyżej. Odbicie jest zwierciadalne. Jakbyśmy to, co będzie tu dodatnie, będzie pod, dla tej funkcji ujemne, to, co będzie tu ujemne, to dla tej będzie dodatnie. Czyli najpierw tą narysujemy, czy funkcję sinus, sinus, tylko maksymalna wartość tego sinusa nie będzie równa jeden, tylko będzie równa dwa a zero, tak? No to więc to jest na innej stronie już. Więc tu ten wykres mamy. O. Na osi, na osi poziom, no nie wiem, czy muszę trochę pomniejszyć, żeby to był dłuższy wykres, pomniejszyć to w drugą stronę. Na osi poziomej mamy współrzędną położenia x. Ja potem zaraz powiększę, to będzie widać dokładniej. Na osi pionowej mamy to wychylenie psi.
I więc tu istotną wartością na osi, osi poziomej jest długość fali lambda. No muszę jednak to teraz powiększyć, bo nie będzie widoczne. O. I tu od, odłożę w takim razie lambda, dwa lambda, nie wiem, czy trzy lambda się zmieści, już trzy lambda się chyba, tu, tu, tu gdzieś byłoby trzy lambda, tak? Czyli, czyli to jest istotna tu wartość, łatw, będzie łatwiej rysować ten wykres, czyli lambda, dwa lambda i tu będzie tu połowa lambda, tu jest połowa lambdy, tu jest trzy drugie lambda, dwie, dwa lambda, tu będzie pięć drugich lambda, tak? No maksymalna wartość to będzie nie jeden, tylko tam jest to dwa a zero będzie, czy to jest maksymalna. Ja to nazywam linię przerywaną, bo nie mam tu kratek, wy macie kratki, nie musicie. I minimalna, czy też maksymalna bezwzględna, ale ujemna to będzie minus dwa a. I tu też taką linię przerywaną narysowałem dla, dla własnej wygody. No jeszcze raz zobaczmy na wzór, który mamy narysować, czy wykres, wykres, no gdzie tu mamy. No to właśnie, co, jaki, co jaką odległość ta funkcja sinus takiego kąta się powtarza? No wtedy, gdy, znaczy musimy co taką odległość, co